Od stycznia chłopaków, którzy w tym sezonie nie grali w reprezentacji, a po Mistrzostwie Świata zdecydowali, że ich nie będzie. I Winiarski wlazł, może są potrzebni drużynie.
To, to są decyzje już chłopaków, trenerów. Jakby mi do tego nic, więc jakby ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć.
A wracając do dziś, do dzisiejszego meczu i tego tiebreaka, no chyba wszyscy widzieli w hali, że Gasparini przekroczył linię ataku, tylko nie sędzia challenge'owy.
Nie, nie wiem dokładnie, no, mi się wydawało, że w pierwszej sytuacji przekroczył.
Mhm.
E, krzyknęliśmy challenge, sprawdziliśmy. Wydaje mi się, że było ten przejście, bardzo minimalne, bo minimalne, ale nie ma znaczenia, tak, czy jest minimalne, czy bardzo duże. I przejście to jest przejście, więc e, sędziowie podjęli taką decyzję, nie, no nie możemy już jakby nad tym się, się rozwodzić.
No tak.
My nie przegraliśmy tego meczu tym przejściem, tylko wszystkimi elementami, które dzisiaj no, nie funkcjonowały, a było ich dość sporo.
Tempo, tempo sezonu, bo sezon się kończy i w zasadzie już się zaczyna. Jest takie, że wracacie do klubów, ale zaraz znowu jest reprezentacja i kwalifikacje olimpijskie.
Zgadza się, no nie, nie, nie ma, na pewno nie będzie czasu na odsapnięcie, ani to psychiczne, które tak naprawdę chyba w tym momencie jest dużo ważniejsze niż to fizyczne.
Mhm.
Na pewno w klubach o nas też zadbają, ale też wiemy, jak jest teraz regulamin i zasady gry w Plus Lidze. Więc każdy mecz jest ważny, na każdy mecz trzeba mieć wszystkich zawodników gotowych, więc odpoczynku nie, nie będzie. Sami sobie też na pewno zgotowaliśmy to. Mogliśmy mieć wolne, wolne święta i to pewnie nawet dłuższy okres, ale nie mamy tego i teraz musimy za to płacić kary.